Kochani, obiad na 3 dni z policzonym makro i do tego wszystko przygotujemy na jednej patelni. Co ciekawe, każdy boks będzie delikatnie inny. Wspólnym mianownikiem dla każdego będzie kurczak, cebulka, taki bulion warzywny oraz makaron, który udaje ryż. Szczerze, dopiero niedawno go odkryłem i powiem Wam, jest naprawdę dobry. I co ważne, dlaczego wybrałem bulion warzywny w słoiku, a nie w kostce? Wejdźcie sobie do Google'a i porównajcie skład takiego bulionu, i tutaj nie chodzi o firmę, bo mogę tak zasłonić, to nie ma żadnego znaczenia, a także bulionu w kostce. To jest podstawa i tą podstawę będziemy dodawać do każdego z tych pojemników. Nazywajmy je roboczo boksami. Ale oprócz podstawy w pierwszym boksie wejdzie też miks sałat plus pieprz cytrynowy. No dobra, powiem to, pieprz cytrynowy, kiedyś go nigdy nie używałem, Klamer bardzo, bardzo go używał, wszystkich namawiał i rzeczywiście spróbowałem, jest super, więc też polecam. Super Klamer, dzięki. Następny boks, pół puszki czerwonej fasoli i papryka wędzona, którą też bardzo lubię. I ostatni boksik będzie 75 gramów skyru z oregano. I teraz się spytacie, no dobra, 75 gramów skyru, okej, fajnie, makro się zgadza. To na cholerę kupujesz takie wiaderko? Przysięgam wam, byłem w sklepie, nie było innego. No było tylko w tym wiaderku. Ani mniejszych, ani większych, ani innej firmy, nic. Od czego zaczynamy? Delikatnie psikamy olejem. Delikatnie. I najpierw od razu tak wchodzi nasz kurczaczek. O, patrz, nawet w twoją stronę, proszę. Całe 600 gramów, tak? Pięknie. I cebulka. Hop. I teraz woda. Jakieś takie pół litra. Do tego. Jedna łyżeczka. Dwie łyżeczki. Powinno być półtora, ale... No i od razu tutaj nie czekamy. 250 gramów orzo. No i teraz to wszystko musi się zagotować do momentu, aż makaron będzie, jak to wszyscy mówią, al dente. Proponowałbym nie odchodzić do telewizora, bo jak włączycie serial na Netflixie, to wam się to wszystko spali. To lepiej sobie troszkę przy tym postać i na telefoniku coś porobić. Na przykład poprzeglądać naszego TikToka, na którym mamy już sporo filmów i są naprawdę fajne, są naprawdę spoko. Nie? Polecam przede wszystkim zakłady, mamy też iluzję. Podsumowując, polecam naszego TikToka, tyle, no. Gotowe. I teraz tak, pierwszy boksik, czyli mamy tutaj fasolę czerwoną, paprykę wędzoną, no i nasz zestaw, tak? Muszę to jakoś na trzy podzielić. To było tak, było jakoś tak, że się tak robiło, tak i tak. Tak? Nie. W ten sposób mamy 4. Jeżeli podzielimy to jeszcze w ten sposób, to mamy 8. Jak kuźwa koło się na 3 dzieli?
No to trzeba po prostu przerzucić znaczek Mercedesa i macie podzielone koło na 3. Idealnie, nie? Dobra, raz, dwa, trzy i cztery. Jezu, mogłem to zważyć i wtedy... Ja pierdziu. Dobra, ale zrobię tak, żeby było równo. A co? Zerujemy. A po co mam to zerować? Jesus Christ, źle! Czekaj, jeżeli zważę całość razem z patelnią, to muszę podzielić na 3, żeby zostało do zera. Okej, mamy 2256, tak? Kurde! Ile to jest 2250 na 3? To jest tylko matematyka. Przedmiot, na którym większość ludzi się zawsze wypierdziela. 750! No Jezus, jak to łatwo policzyć. I teraz wrzucamy tyle, żeby tu było minus 750. Nie, zostanie sama patelnia, kurwa. Spokojnie, muszę jeszcze raz starować. To te minusowe pokażą nam, ile musimy mieć. Dobra, nakładamy tutaj, tak? I teraz mamy minus 168. Powiedzmy, że dojedziemy do 200, tak? I będziemy później dokładać. Mamy 200, tak? Proszę, następny pojemnik w kolejce. Nikt nigdy w życiu tak nie skomplikował przekładania do pojemników makaronu z ryżem jak ja. Tak to jest, jak się nie chce robić na oko. No i teraz będziemy dokładać po 50. Dobra, nie, przyznaję, czasami trzeba przyznać się do błędu, to mi nie pykło, tak? Nie ogarnąłem tego, więc teraz po prostu reszta już jest na oko. I teraz pierwszy pojemniczek to jest cała, teraz na oko pół. Dobra, jest pół. Jeszcze. Teraz jest moje pół. Fantastycznie. I tutaj mamy paprykę wędzoną. No i ilość to już wiecie, to już zależy totalnie od was. No to nie jest tak, że ja wam powiem, że musi być, nie wiem, 3 gramy, pół łyżeczki czy coś. Jak ktoś lubi, to sobie dziabnie. No już nie przesadzajmy, że tutaj jakoś mocno to zmieni nam to całe makro, nie? To ma być smaczne, ma być policzone i smaczne. Jeden jest gotowy. I teraz z powrotem niestety waga wchodzi, bo tutaj już chcę odmierzyć 75 gramów skyru z tego wielkiego wiaderka. 5 teraz muszę odliczyć. Goliego wzruszyła moja historia. Ghostbusters! Think Masters! <laughs> Wrzucamy tutaj. I teraz sobie tutaj ładnie mieszamy. A, przecież jeszcze miałem dodać oregano tutaj, delikatnie. Tutaj chciałbym powiedzieć, że możecie zrobić tak jak ja, czyli wymieszać sobie ten skyr już tutaj w pojemniku, albo tą zawartość przerzucić z powrotem na patelnię, dodać trochę wody, ten skyr i oregano i lekko to podgrzać. Wtedy ten skyr zamieni się w taki bardzo fajny sosik, tak? Skyrowe gotowe, proszę bardzo. I teraz Będzie mały plot twist. Z tego względu, że mamy tutaj trzecią wersję, którą chciałbym zmieszać z miksem sałat. Ale jeżeli to już jest zimne, możemy to z tym zmieszać, albo zrobić taki mały myk, że weźmiemy sobie jeszcze jeden pojemniczek i tą sałatę po prostu całą przerzucimy tutaj i wtedy możemy sobie w trakcie jedzenia już delikatnie mieszać. Więc mamy ten zestaw i znowu zapomniałem o przyprawie. Jesus Christ, dlaczego? Za dużo, ale to nic. Kto jak lubi. Wymieszamy. Jeszcze troszkę dodam, bo teraz i tak chłopaki będą testować, tak na świeżo. I mamy tutaj taką wersję już takiej sałateczki po prostu z makaronem. Mamy trzy gotowe obiady wykonane na jednej patelni, ale tak naprawdę w trzech różnych smakach. Spróbujemy to, jak przyjdą chłopaki i zobaczymy, czy rzeczywiście warto było to zrobić, czy jednak nie za bardzo.
Trzy boksy, a czterech ludzi. Coś mi się tutaj w ogóle nie kalkuluje.
Ale wy testujecie!
Ale czekaj, bo ja tęskniłem za wami, ja tak dawno nie byłem, dobrze, że wróciłem.
Dobra, chciałem tylko coś powiedzieć.
Dobrze, wróciłem.
Krzychu od 3 dni pyta się, kiedy coś nagrywamy, bo chciał coś o koszulce powiedzieć.
Dobra.
Nie, no nie, tylko ci zainteresowani będą wiedzieli tam 30 zł, pozdro, nie?
No powiedz, powiedz, no.
Powiem ci, zacna sałata.
No.
Masz jakiegoś królika?
Trzy boksy, trzy różne obiady na jednym, jak gdyby, na jednej podstawie. Co ciekawe, te boksy można sobie jeść na zimno, a także można je podgrzać.
Może zrobimy taki tryb i przyjdziesz z poprzednimi.
Nie no, jeżeli na zimno będzie smakować, to znaczy, że na ciepło będą jeszcze lepsze.
Na zimno tutaj dobre będzie.
Tak na to jest tak.
Najlepsze, że brzuszek się już cieszy.
Makaron
O!
Ciepłe.
vermicelli.
O!
Ale pycha.
To meksykańskie jakieś.
Ale pycha.
To jest meksykańskie.
Boczek.
Co?
Boczek.
Gdzie?
No faktycznie można tak pomieszać.
Można tak
Nie, co?
No.
Nie ma boczku.
pomyśleć, ale to jest wędzona papryka.
A, no tak.
Faktycznie.
Ale dobre.
To jest surówka czy sałatka? Sałatka. To jak na imprezę sałatka super.
No.
Ale faktycznie to by można po prostu na zimno zaserwować jako sałatkę na imprezę.
Dwa w jednym.
Dobra.
Następne.
Niby to samo.
A tutaj, tu wydaje mi się trochę to biedniejsze.
A tu boczku nie będzie. Cztery sery.
Nie ma sera.
Co za przyprawę dodałeś?
No.
Tutaj jest po prostu makaron orzo, czyli ten, bo to jest makaron, nie ryż, tak?
Ocet.
Kurczak, bulion warzywny, pieprz cytrynowy i miks sałat.
Zupełnie. To jest zupełnie inny biegun, bo chciałem powiedzieć, tam bardziej mięśnie smakuje, a tu tak, tak
Tak. Bardziej wege.
Ale
rześko, cytrynowo właśnie przez ten pieprz, który...
<laughs>
no jest ten problem, że to się sypie troszkę.
No.
To jest takie country style, bo właśnie jest ta nuta takiego wędzonego.
Ale bardzo aromatyczne. Tak.
Tutaj tropical style, bo jest ten pieprz cytrynowy.
A tutaj winter is coming.
Ja bym to... <laughs> Ej, ale cynamonem faktycznie.
A tutaj to ja wiem, co było.
Nie. Pizzą, pizzą.
Zobacz.
Oregano!
Tu oregano, no.
Oregano, no.
Przebija się.
No, oregano daje.
Ale tu przynajmniej się trzyma na widelcu.
Najmniej wpadający w mój gust, ale znowu inne. Coś pomiędzy tymi, ale bliżej tego.
To mi się ze spodem pizzy kojarzy, ale dobrze mi się kojarzy.
Od skyru.
Mój faworyt.
Nie wiem, te dwa dla mnie...
Każdy ma coś dla siebie.
Te dwa dla mnie wygrywają, ale trzy, jakbym jadł, to bym powiedział, że zupełnie nie czuję rutyny. No, więc każdy bierze po misce.
To właśnie, ale ja chciałem to!
A ta jest twoja, ta jest twoja, ta jest twoja, ziom. Ta jest twoja, ziom, ja biorę spirowe, nie?
Sztaba tam. A ty miałeś wpisywać pita tu, co? <laughs> No to wpisuj.
No fuego.
150.
Będę gruby.
Za późno. <laughs>
Słyszałem. Słyszałem.
To teraz 3 boksy zjemy w jeden dzień. Ja nie jestem na diecie.